Także już witajcie, ja jestem M W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku nagrody za potężne FUT Champions w moim wykonaniu. Co prawda wywaliło mnie kilka razy, ale to nie jest aż taki duży problem, ponieważ wbiłem piątą rangę. No i jak sami zobaczycie, to naprawdę by całkiem spoko nagrody, przede wszystkim te player picki. Także, także cóż, nie przedłużam i zapraszam was do oglądania i lecimy. Tak jak możecie zobaczyć na ekranie, właśnie piąta ranga wbita, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Blisko było do rangi czwartej, aczkolwiek no parę wywaleń z serwerów niestety to mi uniemożliwiło. E, no i mamy bardzo fajne nagrody, przede wszystkim no ta kwalifikacja, której dzięki czemu nie będzie trzeba grać w Division Rivals, choć i tak zagram, żeby mieć te ulepszone nagrody. E, no i pierwszy pick, czyli dziewięćdziesiąt pięć plus Thibaut Courtois. Tak naprawdę się zastanawiałem, nie nagrałem tego, od razu mówię wam teraz, ponieważ miałem problemy z tym, żeby nagrać wczoraj te, te nagrody. E, no i tak się zastanawiałem, tutaj będzie taka naprawdę <laughs> bardzo rozkmina, ponieważ mamy Manuela Neuera i mamy Freda. I Fred mi się przyda do składu, ale Manuel, Manuel Neuer to jest naprawdę bardzo fajna karta pod przepałkę, z tym, że Fred ma pięć gwiazdek sztuczek i do środka pola myślę, że będzie jak znalazł i dlatego go właśnie wybrałem, już wam to, to zaspoileruję. Był jeszcze tam Guendouzi, ale Guendouziego mogę sobie kupić z rynku i on mi się do składu nie przyda, więc no myślę, że to byłby taki średni wybór. Także Fred i Courtois, jak za takie nagrody, myślę, że to nie jest najgorszy traf, ponieważ Fred ma, tak jak mówię, to jest zawodnik, który wlatuje do mojego pierwszego składu, a Thibaut Courtois będzie typowo zawodnikiem pod przepałkę. Mamy oprócz tego dwie paczki, paczkę Ultimate, paczkę bodajże za sto tysięcy coinsów. No tutaj sypnęło jak sypnęło. Najpierw otworzyłem sobie paczkę za rzadkich zawodników, czyli to jest paczka jednak, sorry, za pięćdziesiąt tysięcy monet. No i tutaj, jak możecie sami zobaczyć, mamy potężny walkout, to będzie Belgia, <laughs> Miś Lukaku. Miś Lukaku po raz kolejny trafiony, jeżeli oglądaliście poprzednie materiały, to wiecie, że go naprawdę często trafiałem. No a teraz mam go po raz kolejny, chyba trzeci raz trafiony w przeciągu dwóch dni. No i jak widzicie, masa, masa duplikatów, w związku z czym postanowiłem to wszystko wysłać na listę transferową. Tak naprawdę w duplikatach nie ma żadnej ciekawej karty, dlatego też wam tego nie wiem, czy to będę pokazywał, czy nie. No ale jednak muszę troszeczkę coś tam nabić ten czas <laughs> oglądania. Paczka Ultimate zawiera trzydzieści rzadkich zawodników, ale najpierw jeszcze paczka z podglądem. Wiecie co? W, w całej historii FIFA ani razu nie miałem takiej paczki z podglądem. Nie, chyba w FIFA dwadzieścia jeden miałem paczkę z podglądem, której, która tam mi się zwróciła i wtedy trafiłem chyba jakąś kartę tą kolorową, tą Summer Hit, czy jak to tam się nazywa. Teraz Marcos Alonso, więc to sobie nie kupujemy. Czekajcie, może ją sobie kupię, bo to chyba dwadzieścia cztery godziny jeszcze nie minęło, bo tam z tego co widziałem był cień. Ale nie jestem pewien. A i tak nie wiem, czy mi się chce, a to niestety dosyć przeciętny traf, bramkarz Mike Maignan. osiemdziesiąt cztery overalla, a w środku oprócz tego również nic ciekawego, bo jeżeli wiodącą kartą jest paczka, jest karta osiemdziesiąt cztery w paczce za Ultimate, to niestety to dobrze nie wygląda. I żeby odcinek nie był zbyt krótki, pokażę wam mój składzik, jak on się prezentuje i zagramy sobie meczyk Division Rivals, ponieważ trzeba grać, żeby mieć ulepszone nagrody, żeby był kontencik.
E, tak mówiłem, że ten Fred mi się przyda do zespołu, ale na razie to jest, to są, to jest składzik, którym wykonuję moje wyzwania o Delaneya, więc tym się nie przejmujcie, to jest mój główny składzik. E, I tak naprawdę jedyną kartą tutaj wymienną jest Kevin De Bruyne. Na razie bardzo spoko zawodnik, trzydzieści osiem meczy, dziewięć goli, dziesięć asyst. Kupiłem go tylko i wyłącznie na tą ligę weekendową. Czemu ma trzydzieści osiem meczy? Ponieważ grałem jeszcze oprócz tego Puchar Ultimate. E, no i te mecze się same nabijały. E, no i damy sobie chyba tego Freda na ławkę, trzeba go przetestować, jak on się będzie prezentował. E, na razie go do składu mówiłem, no tak jak mówiłem, nie dam, no bo muszę wykonać jeszcze S B C jednego zawodnika, żeby móc tego Freda dać. A potem jakiś cień, jakaś kotwica i myślę, że ten zawodnik będzie naprawdę bardzo, bardzo spoko, skakuje sobie tutaj za, za tego Lopeza. E, no i co? I gramy, gramy, bo trzeba nabijać te mecze w Division Rivals. I nasz pierwszy rywal zaakceptował to spotkanie, zobaczymy, jakim składem dysponuje i to jest składzik u, u, u Ronaldo Nazario! Ronaldo Nazario, moi drodzy państwo, Ronaldo Nazario to jest naprawdę bardzo fajna karta, zresztą sami o tym wiecie, bo to jest najlepsza karta w grze. Jedna z najlepszych kart w grze, bo ten Cristiano Ronaldo zmiennokształtny wygląda na najlepszą kartę, w ogóle jedną z najlepszych kart w historii. Dobrze, że to nie jest Optimus, bo przeciwko Optimusowi raz tylko w życiu grałem. E, no, ale może być to dosyć ciężkie spotkanie. U, jest teraz Lorenzo Insigne, podanie. Felipe, Felipe, czemu tak późno? Jest... Niestety znowu to powiem, ale jest delay. Wiem, że nie, nie lubię używać wymówek, ale w tym przypadku delay, no niestety, no jest na nie moją korzyść. Już Ansu Fati ładnie wybiega, ale to musi być dośrodkowanie. Lorenzo Insigne no z główki nie mógł tego skończyć, no bo jednak te sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu mu w tym nie pomagają. Lothar Matthäus, no nie wiem ile miałem tych, już tych okazji na strzelenie bramki, mój rywal miał jedną. Jeszcze robi cieszynkę. Nie, na szczęście nie robi, ale Lothar Matthäus potrafił uderzyć i tym, w, tym, w tym przypadku to udowodnił. Uwaga, Felipe Anderson, muszę podać, muszę podać. Jack Grealish, skończ to, skończ to, <laughs> mamy jeden do jednego. No tyle, ile miałem okazji, to jest coś niesamowitego, ale na szczęście udaje się umieścić piłkę w siatce. Dobra, mamy koniec pierwszej połowy, na razie remis do jeden do jednego, ale ja wprowadzę moją tajną broń, czyli Klausa na prawą obronę i wypróbujemy sobie w środku może tego Freda. No bo chciałbym zobaczyć, jak on będzie się spisywał, no osiem prób i tylko jedna bramka z mojej strony niestety. Nie zobaczymy, jaki mamy expected goals, ale to mówi się trudno, mówi się trudno, więc tutaj wchodzi sobie Fred i na prawą obronę wchodzi sobie Klaus.
No ale Lorenzo Insigne nie mógł się pomylić z tej, z tego miejsca, no bo on ma ba-, naprawdę bardzo fajne uderzenie finezyjne i na szczęście mamy dwa do jednego. A i mamy brameczkę na <laughs> trzy do dwóch, więc trzeba to dotrzymać po prostu do końca. Nie wiem, czy zagram jak śmieci, będę grał na czas. A może jeszcze jedno uda się zdobyć, zobaczymy. I mamy wreszcie koniec meczu, koniec meczu. Co to było, co to było za spotkanie? Tak naprawdę przeciwnik, mam wrażenie, że oddał pada młodszemu bratu albo starszemu, nie wiem, kto ma lepszego skilla. No ale zdecydowanie to wyglądało dosyć ciężko, jeżeli chodzi o drugą połowę. Ale meczek zrobiony, paczki otworzone, nagrody odebrane. Więc myślę, że jak najbardziej odcinek spoko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.